Teraz, teraz.
Tak zwane rodeo!
Nie.
Dominik, chodź na chwilę.
To było kowbojskie.
Bo ten kolega ma na was komentarz piękny.
Już.
Dobrze, co?
Dominik, chodź.
<laughs> Wszyscy myśleli, że on jednak wyszedł, okazało się, że jednak nie.
On wychodzi tylko po to, żeby wejść. A właściwie wskoczyć.
Jaki kat.
Dex, jeszcze dziesięć razy tak.
Cały na biało.
I teraz chodzę ja cały na biało!
Może bliżej, poczekaj, za daleko stoisz od basenu. Uważaj, uważaj na machoń.
Za daleko stoisz od basenu. Jakieś trzy przystanki autobusowe stąd, ale skacz. On postanowił wykąpać chyba po prostu cały solar. On nie chce za...
Masz!
Skok do wody bez wody.
Dex, skacz tylko do wody, prosimy. Troszeczkę... O Boże, będzie źle, będzie źle. Lepiej na... Wal na bombę!
<laughs> Będzie źle.